Hej, cześć, ja jestem Malina, a to jest Projekt Gruz. W tym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób będę montował głośniki na tylną półkę oraz postaram się całość złożyć łącznie z tymi słupkami, które malowałem ostatnio. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak to się będzie w całości prezentować. I jeszcze taka informacja, ostatnio rzuciłem taki temat, że mam pomysł na taką krótką serię Tanie Daily, w której po prostu w określonym budżecie postaram się kupić, naprawić, przerobić samochód tak, aby z powodzeniem służył na co dzień. Było duże zainteresowanie tym tematem, dlatego jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zrób to teraz, kliknij dzwoneczek, żeby być na bieżąco, a już niedługo wleci pierwszy odcinek z tego cyklu i zobaczymy, jak to się będzie dalej rozwijać. Póki co ja zabieram się do pracy i lecimy!
Więc chodzę wściekły!
Jeśli chodzi o głośniki, jakie chcę zamontować na tylną półkę, są to takie Alpiny. Nie będzie to prosty temat, natomiast wymyśliłem sobie, że tak jak już mówiłem wcześniej, z pomocą takich płyt nawiercę tutaj otwory i je umieszczę na półce, a następnie całość skręcę ze sobą i umieszczę w miejscu docelowym. Wyliczyłem mniej więcej tak, ażeby magnesy mieściły się tutaj. Natomiast jeśli by się okazało, że nie wejdą, to po prostu wytnę tutaj fragment. No i powinno się to już wszystko ze sobą zgrać. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zacznę od wycięcia otworów i dopasowania głośników. Temat bardzo prosty. Nawiercam wiertarką, następnie wyrzynarką wycinam i mamy załatwione, także do roboty. No i pewnie zapytasz, dlaczego takie głośniki, skoro nie pasują i tyle z tym zabawy. Ano dlatego, że po prostu takie miałem, a wiem, że one całkiem nieźle sobie radzą, jeśli chodzi o granie. A jest to gruz, ja lubię się bawić z takimi rzeczami, a nie chciałem po prostu wydawać kasy na coś innego, więc dla mnie to jest chwila, moment. A może komuś się to też przyda, jak sobie w ciekawy sposób przerobić tą tylną półkę. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy jest sens tej zabawy. Już za moment poznamy odpowiedź. Chciałbym, żeby to jakoś fajnie wyglądało, więc zamiast przykręcać takie chamskie kwadraty, odrysowałem sobie taki wzór, to usunę, wytnę i zostanie mi takie jajeczko, co powinno fajnie opływowo wyglądać na tej desce. Zacznę od wycięcia tego wzoru, a później już się skupię na wycięciu samej dziury pod głośnik. Tak się mniej więcej prezentuje w tym momencie. Obrys głośnika pomniejszam jakieś pół centymetra do centymetra z każdej strony, w zależności od tego, jak, jak jest zbudowany głośnik. U mnie to jest jakieś pół centymetra. Ja to zrobiłem odręcznie, natomiast jeśli chcesz mieć dobrze, to po prostu warto to sobie zmierzyć. Teraz nawiercam dziurę wiertarką, następnie wycinam wyrzynarką.
I gotowe. Lekkie, fajne. Przymierzamy. Pasuje idealnie. Teraz jeszcze będę musiał takie dziury nawiercić w półce. Półka jest już pocięta. Mam wstępnie przygotowane otwory. Aha, no i jeśli chcielibyście robić coś podobnego, to warto mieć wyżynarkę, wiertarkę i szlifierkę kątową. Wstępna przymiarka. Teraz jeszcze będzie to trzeba podrównać, oszlifować. Na to pójdzie jakaś wykładzina i całość raz jeszcze będzie pomalowana na czarny kolor, oczywiście najtańszym sprayem. Tu jeszcze dorobię takie fragmenty i całość fajnie postaram się zabudować. Dociąłem sobie fragmenty deseczek, z których łącznie zrobię taką fajną zabudowę, żeby to jakoś estetycznie wyglądało. Położyłem sobie też wstępnie włókno szklane, to mi teraz zwiążę. Następnie jak to wyschnie, będę to już ładnie tutaj w całości szpachlował. Oszlifuję, na to pójdzie jakaś wykładzina, potem już tylko podłączenie głośników. Wcześniej jeszcze w międzyczasie sprawdzę, czy dziury będą pasować. I tyle. Tak to wygląda na ten moment. Tu już szpachla trochę wyschła. Teraz zrobię sobie elementów tej deski, które były tutaj. Takie wyrównanie zaślepki, żeby to fajnie wyglądało. Na końcu to wyszpachluję mniej więcej do równa i na to pójdzie jakaś wykładzina. Także wykorzystujemy absolutnie wszystkie materiały, które są z odpadów, przez co no nie muszę dodatkowo inwestować kasy. Całość jest już przycięta i przyklejona od góry. Teraz za pomocą takera będę to po prostu mocował jeszcze od spodu, tak żeby to w miarę fajnie wyglądało. Później to dotnę i będę to już przytwierdzał do półki. No i jedno mam gotowe, wyszło całkiem nieźle. Trochę zabawy z tym jest, ale jak ma się ostry nóż i trochę wprawy, to nie ma większego problemu. Jeden mam już mniej więcej przymierzony. Myślę, że nieźle się to prezentuje. Nie obyło się niestety bez cięcia budy. Nie wiem, na ile to tutaj widać. No trzeba taki fragmencik, który kącik blaszki wyciąć. Zaraz jeszcze idę z drugiej strony dociąć. Przymierzę, przepasuję, zobaczę, czy jest mniej więcej równo. Odrysuję sobie, wyjmę całość, przymocuję wsporniki do tej półki, zamontuję głośniki, no i zobaczymy, jak to gra. Tyle budy trzeba było wyciąć, żeby to się mniej więcej w taki sposób zmieściło. Tak to będzie siedzieć. Ja sobie to na końcu jeszcze pomaluję, żeby to wszystko było w jednym kolorze. Teraz sobie tylko zaznaczę tutaj dziury montażowe do głośników i gotowe.
Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah.
Tak jeszcze w międzyczasie, praktycznie odkąd mam sportową kierownicę, czyli <laughs> od samego początku miałem problem z klaksonem, ponieważ nie miałem opcji zamontować go tutaj. Dlatego tak sobie wymyśliłem, że pociągnę te kable, które odpowiadają za ten sygnał dźwiękowy. Dokupiłem sobie taki przełącznik chwilowy i zamocuję go sobie tutaj w tym miejscu. Problem będzie rozwiązany. No i co, sztosik! A zawsze możesz kolegom wciskać, że masz nitro. <laughs> Środek ogarnięty dokładnie tak jak chciałem. Głośniki pasują, półeczka siedzi fajnie. Jeśli chodzi o czas, jaki trzeba poświęcić na taką operację, myślę, że jedno popołudnie, jeśli macie jakiś w miarę szybko schnący klej, żeby przykleić tą wykładzinę. Natomiast operacja dość ciężka, myślę, dla osób, które nie są za bardzo uzdolnione manualnie. Szczególnie jeśli ktoś chce mieć ładnie, bo jak komuś nie za bardzo zależy, to zwykłe wstawić te płytki z płyty i po prostu tak przykręcać. Trzeba zmienić kółka, bo trochę było jeżdżone, ale na szczęście jest spory zapas czarnego złota, więc zmieniam. Jadę umyć trochę furę, bo gruz jest gruz, ale no tak upierdolony, za bardzo zwraca na siebie uwagę. Idzie już lato, więc lada moment wjeżdżam z setupem na lato. Wjadą stylingi, które mam przygotowane. Auto pójdzie w końcu w dół, więc co po niektórzy przestaną narzekać, że jest koza. Natomiast jakieś psychogleby się o mnie nie spodziewajcie. No i tak, jaki jest plan? Myślę, że wjedzie tutaj niebawem rollbar. No i właśnie w tym momencie gdzieś wyparowała mi reszta materiału, natomiast i tak się nic nie stało, ponieważ zbliżałem się do końca. Ten odcinek był nieco luźniejszy, a to głównie za sprawą tego, że szaleje koronawirus, dlatego jeśli możesz, zostań w domu i właśnie baw się w takie przeróbki. Tak jak wspominałem na wstępie, niebawem ruszam z serią Tanie Daily, więc jeśli chcesz być na bieżąco, to subskrybuj i kliknij dzwoneczek. Ja się z wami żegnam, dzięki, że obejrzałeś do końca i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!